Ja czy wiesz, że była królowa została niemal wymazana z historii, a to właśnie ona stworzyła legendarną dynastię Tudorów? Elżbieta z Yorku nie była tylko panną młodą w politycznym małżeństwie. Była mózgiem strategicznym. To ona prowadziła tajne negocjacje z Henrykiem Tudorem przed bitwą pod Bosworth. To ona zaprojektowała symbol Róży Tudorów, znak jedności Anglii. I to ona jako królowa stworzyła fundamenty pod panowanie Henryka ósmego, Elżbiety pierwszej i ponad stuletnią potęgę Tudorów. Jej historia była ukrywana przez całe stulecia. Kto naprawdę był architektem nowoczesnej Anglii? Obejrzyj pełne wideo, aby odkryć całą prawdę o Elżbiecie z Yorku, kobiecie, która pisała historię z cienia. Nie zapomnij o like, share i subscribe, aby nie przegapić zapomnianych opowieści historycznych.